Siema, ziomki, ziomale, witam u XaNToRa na kanale na wiejskim życiu nad morzem. I mam, co prawda nie jest to mało, ale dla mnie to jest dość mało, 76 dukatów. I sobie teraz otworzę wszystkie paczuszki, które mam na wiejskim. Wyczyszczę sobie dosłownie i najważniejsze oczywiście dukatowe zostawię na koniec. Dobra. Bon Voyage ze statków rejsu handlowego, fajnie, trochę zielonych żetonów, monet, OP, sporo paliwa. Smocza pamiątka, smoczek przylatuje, zostawia czasami smoczą pamiątkę. Tego tutaj jest tak słabo. To daje dukaty nagroda listy marzeń, tak więc nie. Tutaj sobie otworzę coś takiego. Podarunek kwiatka. To w sumie też mogę otworzyć, to czasami daje czyste bilety i nie tylko dało. To sobie otwieram regularnie, tak jak tą poprzednią paczkę. Tak więc te akurat paczki sobie regularnie otwieram. Nasionka pomidorków koktajlowych i pałki też sobie regularnie zawsze otwieram. Pakiety piły z dwugodzinnych prezentów. Sporo tego. 400. 800 piły jednorazowej. Mam blisko 16 tysięcy. Dobra. 13 paczek 12 poziomu kumpelskiego. To ja już mam z Mariolką 12 poziom? Rzeczywiście. Mamy już 12 poziom. Ciekawe, ciekawe. Nawet nie wiedziałem. Dobra, od 13 dni mamy 12 poziom. I otwieram taką oto paczuszkę. Teraz później będzie tego więcej. 258 paczuszek 11 poziomu. No, ja bym wolał, żeby było więcej super konewek, ale bardzo dużo zwykłych konewek, które też wydaję na klikanie w drzewka kumpelskie dużo. Tutaj o, dużo mocy, bardzo dużo konewek, czerwone żetony. Ósmego poziomu nie mam zbyt dużo kumpli, wygląda na to. Ale też trochę tego jest. Czwartego poziomu bardzo mało.
Nie, to było piątego, tu jest czwartego. Coś mi się pomyliło. Trzeciego już prawie nie ma takich ludzi. Pakiet targowy. Staram się codziennie robić i widać, że przez 2 miesiące to nazbierałem gdzieś. A więc troszkę tutaj tego jest. Muszelkowy kwiat przyjaźni. To jest zaklikanie konewkami, a to jest zaklikanie nawozami, ten czerwony. I widać, że konewkami sporo klikam. Bardzo dużo czerwonych żetonów. I za nawozami również. Dobra. Tutaj zarobienie misji specjalnych. To z kalendarza wypada raz na jakiś czas. Lizakowy kwiatek. Pączkowy kwiatek. Pączkowy kwiatek. Super babeczkowy kwiatek razy 2. Babeczkowy kwiatek razy 2. O, i co to wypadło? Kwiatek. Pakiet z owieczką w sumie mogę otworzyć, bo on dukatów nie daje. Ale daje fajne rzeczy, bo daje tej karmy dla rybek dużo. Zielone żetony, paliwo. No i również większe pakiety karmy dla rybek. Z misji specjalnych. 4 misje specjalne w tym czasie miałem. Nie. Żółte żetony to jeszcze później się otworzy. W tej chwili tutaj wylądowało. Nagrody lojalnego farmera właśnie zostawię. Torby stanowiska kuchennego mogę otworzyć. Pięknie. Czerwone pudełko. Proszę bardzo. Kopalniany pakiet. Tutaj jakieś bomby. Lecą. O! No tak sobie. Helikopterowe pakiety zostawię na później, bo to właśnie dukaty. Fioletowe pudełka zostawię na później, bo to jest jedna z lepszych paczek. Tak więc później otworzę. To są takie śmieciowe, że nawet nie ma co patrzeć tutaj. Fioletowe pudełka mam ich też dosyć sporo, ale one nie są jakieś super. Złote pudełka takie sobie. Tylko że jest ich sporo, nie? Srebrne pudełka też takie są najgorsze chyba. Ametyst sobie zostawię.
Chociaż teraz by mi się pewnie doładował. Nie zauważyłem, że ametysty po prostu mam. To jest do skarbowej przygody energia. Ja sobie czasami późno, już przed pójściem spać sobie jeszcze wykorzystuję troszkę energii. To dali w rekompensację za awarię tą energię. Mocy nie zużywam, nie wkładam. OP przybywa. Czerwone żetoniki sobie tutaj zostawię na później. Tokeny do kręcenia koła fortuny sobie zostawię na ostatni dzień miesiąca w święta. Ale podkreślam, że nie kręcę Dukat Giveaway Stream już, bo nie robię tego. Ze względu na to, że też dukatów potrzebuję do takich wydarzeń jak Skarbowa Przygoda, Magiczna Kraina i studio fotograficzne, tam tych dukatów potrzeba i już nie mogę rozdawać. Coraz więcej zwykłego nawozu. Coraz więcej super nawozu, chociaż nie przetwarzałem ostatnio dużo. To są paczki z urodzin 29, 28 lutego u mnie, a więc bardzo dużo. Pyk. No ładnie, przybyło 2000. To są paczki też chyba z urodzin i to też są chyba paczki z urodzin. Też sporo przybyło. Moc sobie zostawię. Benzynka, OP, OP. Tu z jakiejś sceny zadań widocznie super konewki. Albo z otwierania tych paczuszek. Tutaj jeszcze wymieniałem się za talary. Już nie wysyłam sobie super konewek za talary, ale niewykluczone, że ktoś mi wysyła. To jest, tym z konewkami zwykle wymieniam się z Mariolką, ale wysyła też mi ktoś inny, widziałem. Tak więc fajnie, super nawozy, jakieś większe paczuszki tutaj. Zwykłe nawozy. Jakieś monety za podziękowania z prezentów. OP, benzynka, benzynka i 6 pił mechanicznych. Fajnie.
Myślę, że żółte żetony też mogę uwolnić sobie. Zielonych żetonów jeszcze nie uwolnię. I teraz pozostałe najlepsze paczuszki. Myślę, że w ostatniej kolejności otworzę, to znaczy w pierwszej kolejności, przepraszam, otworzę wyspiarskie fioletowe pudełka. Bardzo, bardzo fajne paczuszki, z czego najbardziej mi zależy z tej paczuszki właśnie na tych piłach mechanicznych. Ale inne rzeczy też fajnie wypadają. O, dużo super konewek, super. No. Teraz drugi pakiet, jaki otworzę, to jest niebieskie pudełko. Bardzo dużo, prawie 20 tysięcy. I to jest bardzo dobry pakiet, bo tutaj zielone żetony, za które później kupuję dukaty, codziennie jeden dukat. Bardzo dużo OP, bardzo dużo paliwa, bardzo dużo mocy, którą później mogę sobie wykorzystać z prezentów, nie od razu będzie. Tak? No i teraz paczki dukatowe. Jedna paczuszka to jest od smoka, 6 dukatów i 84 mocy, którą będę musiał wykorzystać sobie. Już mam 203 tej mocy. Nie jestem połączony z Facebookiem. No i teraz tak. Nagroda lojalnego farmera. Pyk. Inne rzeczy również też fajnie wypadły. A dukacików 6. Dziękuję. I został helikopterowy pakiecik. Trochę super pił mechanicznych, fajnie. Zwykłe piłki, super nawozy, nawozy, troszkę mocy, troszkę OP, 9 super konewek i ładnie 15 dukacików. Super. Bardzo się cieszę, 103 dukaty. Fajnie. I mogę kompletować skarbową przygodę. Mogę sobie kupić, powiedzmy, 400 energii w skarbowej przygodzie. A przejdę do tej skarbowej przygody. Już ostatnio nie nagrywam skarbowej przygody. Ładowanie, ładowanie. Ale właśnie tak, na takim etapie jestem w skarbowej przygodzie. Tutaj, co ciekawe, po minięciu tego przejścia gdzieś tutaj, gdzieś mniej więcej w tym miejscu już później to już mniej kosztują te kolejne etapy. Tu co prawda co troszkę więcej to kosztuje, ale już nie jest to takie bardzo drogie jak mniej więcej w środku planszy. Tu sobie pozwolę oczywiście nastawić kolejne 8 wianków. To będzie 16 wianków, a tutaj potrzebuję ich aż 18. Czyli jeszcze dwa będę musiał sobie dorobić już normalnie na 3 minuty. A w tej chwili pozwolę sobie właśnie kupić sobie tutaj 15. Dobrze mówię? Czy się pomyliłem? Nie, jeszcze 5. Dobra. I tak sobie właśnie kupuję 400 energii. O! Coś tu się zbagowało. Coś tu się zbagowało. Teraz jest 400 energii. Nie, coś źle popatrzyłem. Coś źle popatrzyłem. Coś źle popatrzyłem. Zwyczajnie źle popatrzyłem. No i tak. Nazbieram sobie hortensji. Chociaż w sumie troszkę niedobrze, że tą energię tak sobie wziąłem teraz dużo, bo nie będzie mi się ładować ta energia, nie? Tak. Tutaj kwiatowe soczki. Proszę bardzo. O, niespodzianka. Energia się ukryła tutaj. To sobie ją później odbiorę. I fajno. Tu mam wszystko, ale jeszcze będę potrzebował właśnie sobie na dwa takie wianki, czyli dwa płatki i to mi pozwoli, że energia będzie mi się jeszcze teraz pięknie ładować. I tak właśnie, gdzie to jest? I tak właśnie otworzę to przejście. No. Fajno. No i dukaciki, dukaciki, dukaciki tutaj są bardzo potrzebne. Na tym wydarzeniu nie trzeba kupować nic za prawdziwe pieniądze, ale trzeba wydać dukaty. Niestety. No. A jak dukaty, to oczywiście helikopterowe pakiety też.
No, puszczamy, robimy, pyk i spamujemy co 20 minut, nie? Żeby dukaciki produkować. Tak? Tak. No. I oczywiście tyle, kochani widzowie. Dziękuję za oglądanie mojego filmu. Jak się podobało, to zapraszam do polubienia, zostawienia łapeczki i do zasubskrybowania mojego kanału, jak jeszcze nie zasubskrybowałeś. I trzymaj się, pozdrawiam cię, pa pa, tu, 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 cześć.